Cześć, z tej strony Gustaw, a Ty oglądasz Praktyczną Stronę Motoryzacji. A oto Skoda Superb pierwszej generacji z przebiegiem ponad sześciuset czterdziestu ośmiu tysięcy kilometrów. Pierwsza generacja tego modelu była produkowana w latach dwa tysiące pierwszym do dwa tysiące ósmym, a w dwa tysiące szóstym roku model ten przeszedł lifting. Natomiast jeżeli chcieć być precyzyjnym, pierwszy samochód, który nosił nazwę Superb, został wyprodukowany w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. A samochód wyprodukowany w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku wciąż można podziwiać w Muzeum Skody w Mladá Boleslav. Natomiast pierwszą generację współczesnego Superba oparto o wydłużoną płytę podłogową Volkswagena Passata i Audi A cztery. Superb pierwszej generacji powstał jako czterodrzwiowy sedan, ale powstał koncept Tudor, czyli dwudrzwiowe coupé, a także kombi.
I to zdecydowanie jest jakieś, szczególnie z silnikiem dwa osiem.
A samochód, jaki dzisiaj testuję, ma cztery metry osiemdziesiąt centymetrów długości, metr siedemdziesiąt szerokości i metr czterdzieści osiem wysokości. Waży około tysiąc pięćset pięćdziesiąt kilogramów. Zapewne wielu z Was teraz zastanawia się, jakie ślady pozostawiło szesnaście lat eksploatacji oraz ponad sześćset tysięcy kilometrów przebiegu. Zatem śpieszę z wyjaśnieniami. Pierwsze, co możemy zauważyć, to uszkodzona atrapa chłodnicy. Lampy były już wielokrotnie polerowane, niedługo trzeba będzie je zmienić. Emblemat na masce wygląda całkiem nieźle, ale nie jest to oryginalny znaczek, z jakim ten samochód wyjechał z fabryki. Tak wygląda oryginał. Przechodzimy dalej. Mamy tutaj ślady po niewielkiej stłuczce. A tak wyglądają oryginalne felgi z tego samochodu. Całkiem nie najgorzej. Emblemat? Także zamiennik. A to oryginał. Całkiem miłym zaskoczeniem jest fakt, jak dobrze poradził sobie ten samochód z korozją. Tutaj mamy niewielki ślad, ale całe drzwi są całkiem zdrowe. Tutaj coś delikatnego zaczyna się dziać, ale jak na taki przebieg i tyle lat, jest całkiem nieźle. Nie wierzę w rdzę. No niestety. Ona bardzo mocno wierzy we wszystkich nas. Jedną lampę mamy dymioną, a drugą nie. Coś w tym jest. Z tych trzech zadań ten samochód wywiązuje się bardzo dobrze. Do tego, jakie ślady eksploatacji widoczne są w środku, jeszcze dojdziemy, a tymczasem sprawdźmy, co kryje się pod maską. W tym samochodzie napęd standardowo trafiał na przednią oś, ale silnik umieszczony jest wzdłużnie. Był także dostępny napęd na wszystkie koła. A pod maską jeden dziewięć T D I, tutaj w wariancie sto piętnaście koni, dwieście osiemdziesiąt pięć niutonometrów. Z tym silnikiem ten samochód rozpędza się od zera do stu kilometrów na godzinę w jedenaście sekund, a jego prędkość maksymalna wynosi sto dziewięćdziesiąt sześć kilometrów na godzinę. Zbiornik mieści sześćdziesiąt dwa litry oleju napędowego, a spalanie wynosi między pięć i pół a osiem litrów na sto kilometrów. Mistrzowie ekodrivingu chwalą się, że są w stanie pokonać tysiąc czterysta kilometrów na jednym zbiorniku. Jestem w stanie w to uwierzyć. A pod maskę Superba pierwszej generacji trafiały trzy silniki benzynowe oraz trzy diesle w różnych wariantach mocowych. Zaglądamy do środka.
Wnętrze jest bardzo stonowane, niektórzy powiedzieliby smutne. A jak zniosło upływ czasu? No kierownica jest już trochę wytarta. Przełącznik od świateł także. Uchwyt do otwierania drzwi jest trochę porysowany, ale na przykład joystick od elektrycznych lusterek wygląda całkiem nieźle. Fotel kierowcy posiada ślady zużycia, chociaż szczerze mówiąc, jak na ten przebieg mogło być dużo gorzej. A jak się tutaj siedzi? Fotel jest obszerny, materiałowy, wygodny, z niewielkim trzymaniem bocznym, regulowany w bardzo dużym zakresie. Teraz siedzę najbliżej kierownicy, jak to możliwe, a teraz odsunąłem się całkowicie. Gdy jestem w tej pozycji, naciskając pedał sprzęgła, lewą nogę jestem w stanie całkowicie wyprostować. Teraz siedzisko fotela kierowcy znajduje się najniżej, jak to możliwe, a teraz najwyżej. Fotel kierowcy posiada także regulację odcinka lędźwiowego. A kierownica regulowana jest w dwóch płaszczyznach w wystarczającym zakresie. Ja, mierząc sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, bez najmniejszego problemu znalazłem bardzo wygodną pozycję za kierownicą. Skody Superb pierwszej generacji mogły być bogato wyposażone. Elektryczne podgrzewane lusterka, elektryczne szyby z możliwością zablokowania otwierania szyb z tyłu. Bagażnik możemy otworzyć z fotela kierowcy, natomiast jeżeli mamy obawę, że ktoś wybije szybę i włamie się w ten sposób do naszego bagażnika, tą możliwość można zablokować. Teraz w ten sposób nie otworzymy bagażnika. Samochód ten wyposażony jest w oświetlenie, które znajduje się w drzwiach, które ma na celu ułatwić nam wysiadanie po zmroku. W samochodzie tym wraz z odpaleniem świateł odpala się lampka, która pozwala nam znaleźć klamkę w ciemnościach. A z kolei wsiadanie po zmroku ma ułatwić nam lampka, która oświetla przestrzeń na nogi. Będąc w tym miejscu warto zwrócić uwagę na fakt, że mamy tutaj podpórkę pod lewą stopę, a pedały umieszczone są wystarczająco szeroko, dzięki czemu nawet w zimowych butach obsługa nie powinna być problematyczna. Samochód ten wyposażony jest w przednie oraz tylne światło przeciwmgielne. Jest tutaj także tempomat oraz wycieraczki z czujnikiem deszczu. A zegary są klasyczne oraz bardzo czytelne. Tego dźwięku nie da się pomylić z niczym. jeden dziewięć T D I. Samochód ten już w standardzie ma z przodu sześć poduszek powietrznych. Mamy tutaj także automatycznie ściemniające się lusterko wsteczne oraz krecika. Ojoj. W tym miejscu widać przebieg tego samochodu. Ten przycisk jest bardzo mocno wytarty i o ile lampkę po lewej stronie możemy włączyć w normalny sposób, to po prawej stronie znajduje się wykałaczka, która blokuje ten przycisk, bo inaczej światło świeci się cały czas.
No i proszę. Natomiast tamto oświetlenie nie jest jedynym, jakie znajduje się z przodu. W obu osłonach przeciwsłonecznych znajdują się lustra, które mają automatyczne podświetlenie. Warto także zwrócić uwagę na fakt, że po stronie pasażera znajduje się rączka, a po stronie kierowcy miejsce na okulary. Na wyposażeniu tego samochodu znajduje się także fabryczne radio z C D oraz M P trzy. Na wyposażeniu znajduje się także podgrzewana szyba tylna. E S P znajduje się w tym samochodzie w standardzie, a dodatkowo mamy tutaj także podgrzewane fotele przednie. A pojazd ten także został wyposażony w jednostrefową automatyczną klimatyzację. Na wyposażeniu tego samochodu mamy pięciobiegową manualną przekładnię. Skok lewarka jest dosyć duży. Nie działa ona bardzo precyzyjnie, no ale przy takim przebiegu zdecydowanie można to wybaczyć. Natomiast ten element nie jest fabryczny. Tak wygląda dźwignia, z którą ten samochód wyjechał z fabryki. Tutaj także widać przebieg tego samochodu.
W moim odczuciu wyposażenie tego samochodu jest całkiem niezłe. Jak zatem wygląda sprawa z schowkami?
W drzwiach mamy niewielkie kieszenie. Trochę szpargałów tu wejdzie. Przy lewym kolanie kierowcy znajduje się niepozorny, ale bardzo pakowny schowek. Na konsoli centralnej, ojej, trochę zużyta już szuflada. Trochę drobiazgów tutaj wejdzie. O ile na postoju z tą szufladką nie powinniśmy mieć żadnego problemu, natomiast podczas jazdy, teraz jest wbity trzeci bieg, no właśnie. A poniżej klapka skrywająca gniazdo dwunastowoltowe oraz popielniczkę. A na tunelu centralnym znajdują się dwa uchwyty na kubki. Nasz kubeczek w obu tych pozycjach bardzo dobrze się mieści. Nie ma ryzyka, że coś się z niego wyleje. A jest tutaj także centralny uchwyt, który może zmieścić jakiś mniejszy kubek. Dalej mamy miękki materiałowy podłokietnik regulowany w jednej płaszczyźnie, a w tym miejscu kolejna oznaka zużycia. Jest tutaj schowek. Trzeba za tą gumkę pociągnąć, bo schowek chce być cały czas otwarty, a w środku zmieszczą się jakieś drobiazgi. Chusteczki na pewno tutaj nie wejdą. A pod podłokietnikiem bardzo sprytny schowek, podzielony na trzy części. Tu jakieś drobiazgi wejdą, tu wejdą kolejne drobiazgi, a część zasadnicza tego schowka jest klimatyzowana.
A przed pasażerem znajduje się kolejny schowek. Tutaj zdecydowanie widać ślady eksploatacji. Uchwyt. No nie trzyma się najlepiej.
A w środku bardzo pojemny schowek. Warto wspomnieć o tym, że ten schowek także jest klimatyzowany. Bogate wyposażenie, wystarczająca ilość praktycznych schowków i wygodny fotel. Do miejsca pracy kierowcy nie mam zastrzeżeń. Pora zatem udać się na fotel pasażera. Fotel pasażera regulowany jest dokładnie tak samo jak fotel kierowcy, a miejsca jest mnóstwo. Schowek po otwarciu nie uderza mi o kolana. Przednie fotele oferują przestrzeń godną klasy wyższej. Zobaczmy zatem, jak jest z tyłu. Tylne drzwi w tym samochodzie są bardzo długie i potrzeba sporo miejsca, żeby móc je do końca otworzyć. Heh. Miejsca jest naprawdę dużo. Mierząc sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, wciąż mam jeszcze trochę wolnej przestrzeni nad głową. Siedząc za samym sobą, przestrzeni na kolana i na nogi jest bardzo dużo. Tak samo jak i na stopy. Wycieraczka z domu w samochodzie, skoro pasuje, to czemu nie? Tutaj także doskonale widać, że z tyłu także jest podświetlona przestrzeń na nogi. Usiadłem na chwilę po prawej stronie, by pokazać Wam, że nawet gdy fotel pasażera z przodu jest maksymalnie cofnięty oraz bardzo mocno pochylony, wciąż miejsca jest wystarczająco. A na jakie udogodnienia mogą liczyć pasażerowie tylnej kanapy? W oparciach foteli przednich mamy całkiem spore gazetowniki. W drzwiach znajduje się duży schowek, zamykany, a pod spodem jest jeszcze kieszeń na drobiazgi. Na tunelu centralnym znajduje się gniazdo dwunastowoltowe. Tutaj mogły znajdować się przyciski od podgrzewania zewnętrznych siedzisk kanapy. Tak, była taka opcja w tym samochodzie. Dalej mamy nawiewy oraz popielniczkę. W centralnym miejscu oparcia kanapy znajduje się rozkładany podłokietnik. Mamy tutaj schowek oraz dwa miejsca na kubki. Natomiast sam ten element podtrzymujący kubki jest wyjmowalny i możemy go także umieścić w trzech różnych pozycjach. Z przodu, centralnie oraz z tyłu. Warto także zwrócić uwagę na fakt, że w tym miejscu znajduje się przepust, a w tym miejscu znajduje się materiałowy rękaw do przewożenia nart. Rękaw ten dla zwiększenia bezpieczeństwa można wpiąć w miejsce środkowych pasów. Będąc jeszcze przy kanapie pasażerskiej, warto zwrócić uwagę na fakt, że została ona wyprofilowana zdecydowanie dla dwóch osób, a tunel centralny jest dosyć duży. Stare hasła znów robią się aktualne. Kabina pasażerska oferuje mnóstwo przestrzeni. Jak jest z bagażnikiem?
Bagażnik ma regularne kształty i jak na tą wielkość samochodu przeciętne czterysta dwadzieścia sześć litrów pojemności. Centralnie znajduje się podświetlenie bagażnika. Po obu stronach znajdują się cięgna. Nie są to cięgna od składania oparć kanapy, lecz są to haczyki na zakupy. Bardzo praktyczne. Bagażnik posiada cztery punkty do mocowania ciężkiego ładunku. Po lewej stronie znajduje się zamykana wnęka na apteczkę lub inne szpargały. A w niezamykanej wnęce po prawej stronie mamy kolejne gniazdo dwunastowoltowe. Samochód ten także został wyposażony w taką ciekawą siatkę. I teraz ta siatka pełni dwie funkcje. Po pierwsze możemy tam z tyłu coś włożyć. I teraz ta siatka będzie przytrzymywać te rzeczy, by nie latały po całym bagażniku. A dodatkowo ta siatka posiada swego rodzaju kieszeń. I tutaj do środka także możemy coś włożyć. Zatem nawet jeżeli mamy pusty bagażnik oraz dużo drobnych rzeczy, które chcemy tutaj poukładać, da się to zrobić tak, by nie walały nam się one po całym bagażniku. A wymiary tej przestrzeni ładunkowej to sto dziesięć centymetrów na głębokość, około sto dziesięć centymetrów na szerokość i czterdzieści pięć centymetrów na wysokość. Jeżeli potrzebujemy przewieźć więcej bagażu, oparcia kanapy składane są w proporcji jedna trzecia do dwóch trzecich. Natomiast jeżeli obawiamy się, że ktoś niepowołany mógłby dostać się do naszego bagażnika, tą możliwość także możemy zablokować. Oparcie składa się prawie na płasko, a w tym miejscu powstaje niewielki próg. Po złożeniu oparć za kierowcą mierzącym sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu zyskujemy przestrzeń ładunkową długości około stu dziewięćdziesięciu centymetrów.
A jak ten samochód jeździ?
Pierwsze dziury, studzienki, progi. Nie można mieć wątpliwości. Zawieszenie nastawione jest na komfort podróżujących. Jeżdżąc po miejskich nierównościach zwracam uwagę także na fakt, że podłoga jest całkiem nieźle wyciszona. Największy próg zwalniający w okolicy? Całkiem dobrze. Zawieszenie jest miękkie, trochę bujające. Zdecydowanie takich progów nie powinniśmy pokonywać zbyt szybko. Ale podczas pokonywania ich w środku jest wygodnie. Pora na test zawieszenia. Nierówno ułożone betonowe płyty dwadzieścia kilometrów na godzinę. O! Jest tu w... Ci... w środku jest ciszej niż się spodziewałem. Samochód delikatnie się buja, ale w środku jest bardzo komfortowo. I znów nierówno ułożone płyty.
Zła nawierzchnia nie stanowi dla tego samochodu wyzwania. Natomiast podczas poruszania się w mieście bardzo odpowiada mi to, że wspomaganie jest dosyć mocne, do zmiany biegów nie potrzeba używać siły, sprzęgło chodzi delikatnie i nie trzeba się siłować z tym samochodem. Może sto piętnaście koni w limuzynie to niedużo, ale dzięki wysokiemu momentowi obrotowemu zdecydowanie ten samochód jest wystarczająco elastyczny podczas jazdy w mieście. sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, czwarty bieg, tysiąc pięćset obrotów. Komfortowo, wygodnie, miękko i wystarczająco cicho. Wyjeżdżamy z miasta, pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, trzeci bieg, gaz w podłogę. Całkiem nieźle. A jak Superb skręca? A jak na pojazd z napędem na przód i ciężkim silnikiem diesla z przodu prowadzi się całkiem nieźle. Nie ma tutaj jakiegoś dramatycznego płużenia przodem, ale z drugiej strony spójrzmy prawdzie w oczy. To ma być wygodna limuzyna. Nikt chyba nie oczekuje sportowych doznań w takim samochodzie. A jak ten samochód zawraca? Średnica zawracania wynosi jedenaście i osiem dziesiątych metra. Jeśli podoba Ci się to, co robię, zasubskrybuj ten kanał, zostaw łapkę w górę oraz napisz komentarz. Limuzyna napędzana silnikiem diesla. Trzeba sprawdzić, jak ten samochód zachowuje się w trasie, bo tam powinien czuć się jak ryba w wodzie. dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, piąty bieg, tysiąc dziewięćset obrotów. Już teraz zauważam, że chyba w tym samochodzie będzie brakować szóstego biegu, ale przy prędkości dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę po pierwsze silnik pali wręcz homeopatyczne ilości paliwa, poniżej pięciu litrów na sto kilometrów, a poza tym jest tutaj bardzo komfortowo i wygodnie. A jak elastyczność? dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, piąty bieg, gaz w podłogę. Na początku niewiele się dzieje, a teraz zaczyna być dużo lepiej.
Demon prędkości to to nie jest, ale do codziennego, spokojnego podróżowania zdecydowanie powinno to wystarczyć. sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, piąty bieg, dwa i pół tysiąca obrotów. Wciąż komfortowo, wygodnie, a także wystarczająco cicho. Jestem mile zaskoczony wyciszeniem tego pojazdu. Jeżeli tylko nie będziemy przekraczać stu dwudziestu kilometrów na godzinę w trasie, spalanie nie powinno przekroczyć sześciu litrów. sto czterdzieści kilometrów na godzinę, piąty bieg, prawie trzy tysiące obrotów. No cóż, przy tej prędkości zaczyna brakować mi szóstego biegu. No i obroty silnika są już wysokie, nie jest to bardzo ekonomiczna jazda. A szkoda, bo przy tej prędkości samochód wciąż prowadzi się wystarczająco precyzyjnie, a w środku nie jest głośno. A jeżeli ty jesteś właścicielem jakiegoś ciekawego samochodu i chciałbyś użyczyć mi go do filmu, pisz na praktyczna strona motoryzacji małpa gmail kropka com. Adres także w opisie tego filmu. Skoda Superb pierwszej generacji to duży, pakowny, praktyczny oraz wygodny samochód, który potrafi być także ekonomiczny. A ten konkretny pojazd w dwa tysiące dwudziestym drugim roku został sprzedany za osiem tysięcy złotych. Zatem można naprawdę dużo dostać za stosunkowo niewielkie pieniądze. Z tej strony Gustaw, a ty oglądałeś Praktyczną Stronę Motoryzacji. Cześć!